Zestaw, który idealnie sprawdzi się podczas czyszczenia płaskich i utwardzonych powierzchni. Poznaj L S Tractor X J dwadzieścia pięć z zamiatarką uliczną wyposażoną w pojemnik nawadniający oraz boczną szczotkę. Zamiatarka uliczna For Farmer to urządzenie, które pozwoli na bardzo dokładne czyszczenie między innymi ulic, chodników, parkingów czy alejek w parkach. Została ona wyposażona w pojemnik nawadniający, który służy do zwilżania czyszczonych powierzchni, dodatkową szczotkę boczną do czyszczenia trudno dostępnych miejsc oraz kosz na nieczystości. Główna szczotka napędzana jest z wałka odbioru mocy, natomiast boczna wraz z koszem na nieczystości obsługiwana jest hydraulicznie. Ciągnik, do którego podłączona została zamiatarka, to L S Tractor X J dwadzieścia pięć o mocy dwudziestu czterech i czterech koni mechanicznych. Jest to najwyższej jakości maszyna koreańskiego producenta, który specjalizuje się w produkcji traktorów klasy premium. Jeśli chcesz poznać dokładną cenę oraz specyfikację tego zestawu, wejdź w link w opisie filmu. Koniecznie też subskrybuj nasz kanał.